W Gdańsku podczas swojej rezydencji Piszę w Gdańsku pracowałam nad kilkoma rzeczami. Oczywiście planowałam, że będę pracowała głównie nad książką Czarne Łaty, która będzie dotyczyła kobiet uznanych za więźniarki asocjalne w kilku obozach koncentracyjnych.
І я приїхала з думкою працювати над циклом балтійських віршів, які були розпочаті ще кілька років тому, і думала, що Гданськ якнайкраще, найконцентрованіше мені допоможе в цій роботі.
Pracuję w Gdańsku nad moją nową książką. Będzie to powieść, mam nadzieję, bo jeszcze jej nie skończyłam pisać, ale miałam tutaj okazję przyjrzeć się temu, co piszę od początku roku, zobaczyć, jaki to ma kształt, o czym to jest.
Zgłosiłam się na rezydencję humanistyczną badającą spuściznę Marii Janion.
Gdańsk był dla mnie fantastycznym miastem, bo on naprawdę bardzo różni się nie tylko od innych polskich miast, ale i w ogóle od innych miast europejskich.
Gdańsk kojarzy mi się z połączeniem dwóch przestrzeni. Miejskiej, współczesnej, architektonicznej, pełnej ludzi, wypełnionej życiem i gwarem, ale jednocześnie też bliskością natury. Bardzo mnie to tutaj zaskoczyło, ale pomyślałam sobie, że oprócz morza niekoniecznie zastanę tutaj więcej przestrzeni tak czystej natury.
W Gdańsku najbardziej podoba mi się wiatr. On jest niesamowity, przewiewa mi głowę i czyści mnie ze złych pomysłów, a robi miejsce na najlepsze.
This windy atmosphere also blows away many things which you don't need in your mind. I'm also kind of love the vibe of the sea, of the atmosphere, the cranes, the port, spirit of solidarity.
Дух мандрівництва, дух номадства такого, дух мандрів, він тут, очевидно, знаходиться в повітрі просто. Тут можна надихатися абсолютно всім, але, крім того, найбільше мене надихнуло те, що це місто Фенікс, це відроджене місто. І на кожному кроці, в кожному музеї постійно наголошується на тому, що це місто підняли з руїн.
Pierwszy raz mam możliwość eksplorowania Trójmiasta Gdańska, więc pierwszą rzeczą, jaką odkryłam, to są smaki. Zresztą to jest bardzo stary, stary topos literacki.
Myślę, że ten listopad w Gdańsku był dla mnie bardzo, bardzo twórczy. To jeszcze jakby po raz wtóry przekonał mnie ten czas, że to jest dobre miejsce dla mnie do pracy, do bycia. Ja nie mieszkam w Polsce też od wielu, wielu lat, więc powrót tutaj do Gdańska, do Gdyni, Gdańska, Sopotu to jest zawsze dla mnie jakiś tam oddech i chyba jedyna możliwość, żeby być w Polsce.
These projects, I believe, they bring you only not an ability to write, but also a lot of like human diplomacy, cultural diplomacy between me and place, between me and you, between me and the staff, between people whom I meet here. And for us, immigrants, uchodźcy, it's also quite important message from the society, from Polish society, of dialoguing, of welcoming, which is quite needed in this difficult time.
Możliwości tych rezydencji jest bardzo ważne dla pisarzy, dla artystów, dla wszystkich ludzi, którzy jakby są z tej branży, które robią wysoką kulturę.
Ja jestem wielką zwolenniczką rezydencji. Uważam, że są doskonałym miejscem pracy twórczej i po prostu tego potrzebujemy. Ja jako pisarka potrzebuję rezydencji literackiej po to, żeby skupić się i w całości oddać temu procesowi, który jest niezbędny do napisania książki.
Ja traktuję zawsze rezydencję jako nie tylko czas pracy, ale też coś w rodzaju takiego momentu wytchnieniowego. To znaczy, że czuję się, oczywiście mam plan, czuję się zobligowana do zrobienia wielu rzeczy, ale to są dla mnie często, ze względu właśnie na to, że nie mieszkam w Polsce, to te polskie rezydencje pisarskie to są dla mnie też rezydencje badawczo-pisarskie. Więc ja większość czasu tutaj spędziłam jednak na archiwaliach i takim kształtowaniu jakby struktury, rozpisywaniu poszczególnych wątków, łapaniu też tych różnych nitek, których gdzieś tam się nie spodziewałam, próbie dostosowania tego nowego materiału, który znalazłam zarówno w Archiwum Państwowym w Gdańsku, w Archiwum Państwowym w Bydgoszczy, ale odwiedziłam też Bibliotekę PAN-u, odwiedziłam fenomenalną Bibliotekę Politechniki dawnej Technische Hochschule Danzig.
Uwielbiam, uwielbiam taki czas. On nie jest częsty, bo bycie na rezydencji literackiej to nie jest coś, co się zdarza jakby jakoś regularnie i to jest dla mnie bardzo cenne, to, że mogę tutaj być, że mogę być tutaj po prostu ze sobą, ze swoimi myślami, nieograniczona obowiązkami codziennymi, że mogę spojrzeć na to, co piszę z innej perspektywy. I to uważam, że jest bardzo, bardzo ważne, żeby dawać osobom piszącym taką możliwość, bo wszyscy wiemy, że osoby piszące nie mają lekko.
It's very much about just human relations, which I'm sure will also last very long, very long.
I muszę powiedzieć, że ja przede wszystkim to, co zapamiętam z tego przyjazdu i pobytu tutaj, to będzie spokój. Nareszcie czułam się spokojna, zrelaksowana, zwolniona. Nie musiałam nigdzie pędzić, chyba że sama chciałam bardzo szybko pójść do 3 muzeów tego samego dnia, no ale to już na własne życzenie. Więc polecam wszystkim bardzo serdecznie udział w takiej rezydencji i uważam, że takich inicjatyw powinno być więcej.